Dziś spróbujemy strollować największego nuba na serwerze jako zwierzaki na dziesięć sposobów. Tam jest ufoczek. Tam gdzieś w domku lata sobie ufoczek, czyli największy nub na całej ferajnie. A ja wszedłem w posiadanie bardzo specyficznej mikstury. Jak którą wypiję, zmieni mnie w losowe zwierzę. W moim laboratorium kryje się więcej dziwnych mikstur. Jeśli chcesz się przekonać, co one robią, kliknij guzik subskrybuj, zostaw łapkę w górę, bo w niedalekiej przyszłości być może je przetestujemy. Więc sprawdźmy, w jakie dzisiaj zwierzę się zmienię. O, krowa! <laughs> Ciekawie, jako krowa mamy wiele możliwości, więc musimy trochę uważać. Mumu! <laughs> Przynajmniej nie jesteśmy jakimś kurczakiem. To by było bardziej ryzykowne w ogóle. Ej, co tam robi wielbłąd? Nie wiem i wolę chyba nie pytać. To pewnie jakieś sprawki doknesa. Okej, mam chyba pomysł. Nie spodoba to się nubkowi, ale mam tutaj w skrzynce już przygotowane niewidzialne bloki. No, dobra, prawie niewidzialne. Ale wydaje mi się, że ufoczek tego raczej nie zauważy. Naszą pułapkę ustawimy gdzieś na przykład w wąskim miejscu, tak żeby ufoczek na pewno w nią wpadł. I klasycznie zaczniemy od zrobienia głębokiego dołu. O nie, o nie, to jest piwnica doknesa. No dobra, jednak z tym dołem nie możemy zaszaleć. Po prostu wlejmy tutaj lawę. Tyle starczy. Teraz na to położymy trzy trapdory. No i co pomyślisz? Że przecież coś takiego nawet nubek zauważy. Ale spokojnie. Te trapdory możemy sobie zamaskować. I nie widać dosłownie nic. Aha. Jedyne co, to potrzebujemy przygotować trzy płytki naciskowe, na których również umieścimy trawę. I będą one prawie niewidoczne, no come on. Czegoś takiego ufoczek raczej nie zauważy, zwłaszcza jak będzie gonić krowę. Teraz tylko sprawić, żeby ufoczek bardzo chciał nas dopaść. I nawet mam plan, jak to zrobić. Tylko najpierw muszę przestać być krową. Więc to trochę dziwne, ale muszę wypić mleko. Chodźmy do ufoczka zrobić mu ochotę na krówkę. Ufoczku, jesteś u siebie w domku?
Halo, halo, kto mówi?
No chodź, to ja, dealerek, chodź, chodź tutaj na dół. Mam coś dla ciebie, ufoczku. Jest to wyzwanie, diamentowe wyzwanie.
Diamentowy, a coś wygram?
O, słuchaj, ufoczku, działa to w ten sposób. Mam tutaj szesnaście diamentów i słuchaj, za każdą skórę krowy, którą mi przyniesiesz w ciągu najbliższych piętnastu minut, dostaniesz jeden diament.
Wow!
Co, ufoczku, podejmujesz tego wyzwania?
O nie! To brzmi bardzo trudno, ale postaram się, może wszystko wygram i będę bogaty.
Okej, warunek jest taki, ufoczku. Te skóry to muszą być nowe skóry. Nie możesz wchodzić do swojego domku przez najbliższe piętnaście minut, okej?
Okej, czyli co mam i, po, i po prostu tak w plener i szukać krów?
No tak, zróbmy to może w ten sposób. Zaczynamy za minutkę, okej?
No dobra, tu w ogóle krów nie ma. O nie, tu Ciężkie zadanie.
No, Właśnie, no to będziesz mieć problem. Ja się po prostu ustawię z daleka i będę cię obserwować, więc jakbyś coś tutaj kombinował i próbował komuś innemu ukraść krówki, to również to będę wiedzieć.
A wielbłąd może być?
Nie, wielbłąd nie może być. W ogóle skąd ten wielbłąd się tu wziął, ufoczku? Czy coś o tym wiesz?
Mm, ja nic nie wiem, nie pytaj mnie o to.
Brzmisz podejrzanie. I teraz ja jako krówka niczego sobie chodzę po świecie, niczego się nie spodziewam. Czy ufoczek nie ma łuku? Nie zastrzeli mnie, mam nadzieję. Czy on tam jest? On mnie nie widzi. Co on robi? Lata z siekierą złotą. Czy on nie szuka tych krów? Co jest grane?
Gdzie są te krówki?
Ty, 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 kici, kici, czemu <laughs> on nazywa?
Kici, kici, hał, hał, jest tu jakaś krówka?
Czemu on mówi tę krowę kici, kici?
Krówki.
No patrz na mnie, ufoczku.
O, tu jest jakaś krówka.
O! Jest krowa!
Ej, krówka, czekaj.
Cześć! Cześć, ufoczku. O, o nie! Czemu tak strasznie wygląda ten ufoczek?
Chodź tu do mnie.
O, o!
Co on robi? Czy on, ona ucieka?
O! O!
Jak ona szybka jest ta krowa?
O!
Chodź tu, krówka.
No, ufoczku, co ty taki wolny?
Ale czekaj, krówka, nie uciekaj.
Co ty taki wolny? Co ty taki wolny jesteś, ufoczku?
Mm, dogadamy się, proszę, nie zrobię ci krzywdy, nie zrobię ci krzywdy.
Chodź, chodź, ufoczku.
Nie zrobię ci krzywdy, proszę.
O, naprawdę nie zrobisz?
Podejdź, tak, tak, proszę.
Naprawdę nie zrobisz? To o, o!
Ej, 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 a! A pomocy, halo, halo, co to jest, co to jest? O.
<laughs> O nie! Ufoczek zginął aż tak prosto! Okej, pierwszy prank chyba zadziałał.
Krowo, krowo, gdzie ty jesteś? Gdzie te krówki?
On chyba mnie szuka.
Ej, co to za pułapka to była?
Nadal mnie nie widzi. Okej.
To jest niemożliwe.
Okay.
O!
O!
Tu jesteś!
Siemano!
O, chodź, chodź do mnie!
Cześć! Słuchajcie, kolejny prank polega na tym, że jestem krową.
Ej, jest, ta, jest taka sprawa. Ej, nie uciekaj przede mną! Nie uciekaj przede mną.
Jestem krową, która ma skrzydła i może latać.
Mogę ci... Ja cię muszę zabić i mieć twoją skórę.
O! To odlatuje!
Ej!
Nara!
Co?
<laughs>
Jak to? Krowa lata? Nikt mi o tym nie mówił w tym świecie.
O!
To jest mega dziwne.
Ej, yo, to wygląda w sumie epicko.
Mm. Gdzie tak...
<laughs> O, no, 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 wezmę fajerwerkę.
Ale to jest... Gdzie... Krówko, krówko, gdzie jesteś?
Wezmę krówko. Krówka weźmie fajerwerkę.
Co?
Wystrzeliłem się. Jo, o, będę na niego U F O, będę na niego U F O. Czekać na niego po prostu.
Gdzie... Gdzie ta krowa jest?
Pasę się na U F O, zielone U F O jak trawa. Niom, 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 pyszna trawa.
Kici, kici, krówki, ki...
No, o, o, zauważył mnie.
O, ona jest tam! Ej, co ty robisz w moim domu?
Idzie do mnie.
Wynocha stąd, wynocha stąd, idź stąd.
Idzie do mnie.
Ja cię potrzebuję do misji.
<laughs>
Ty się zamienić na diamenty, chodź do mnie.
Jem pyszne U F O, jakie pyszne zielone U F O.
Jak tam podejść?
Kocham jeść U F O.
Zaraz cię tam klepnę, żeby krowa latała.
Mu. Mu.
Co to za ma, co to ma być?
O, o nie!
Zaraz.
O nie, on rozwala sobie domek!
Zaraz ci wejdę te skrzydła.
Bo naprawdę on chce diamenty.
Aaaa.
Jeny, czemu się tak wkurzył?
Dawaj to.
Jeszcze rozwala to.
Zaraz cię...
Co jest grane?
Jak tu wejść?
I za chwilę, za chwilę stąd zlecimy.
O nie. Źle postawiłem.
Czekam, aż tu wejdzie.
Zaraz tu, chodź tu, chodź tu, a masz, a masz, a masz, a masz!
O nie! O nie! Uuu, nawet mnie nie dotknął!
O ty!
<laughs>
Ech.
Ja nie mogę. To się wydaje trudnie, trudniejsze niż miało być.
A?
Dobra, trzeba tak powoli. Poskradam się, chyba mnie nie widzi za krzakami.
Ta, totalnie go nie widzę.
Dobra, chyba mnie nie widzi.
Totalnie go nie widzę.
I...
Totalnie go... Uuu, i mnie walnął i zleciałem!
A masz, a masz, a masz. Co jest?
Pyk!
Hmm. Nigdzie nie czytałem o tym, że krowy ziemskie latają. To jest jakieś mega dziwne. Jak co za świat?
No kto by to słyszał, ufoczku? Co latające krowy? W sumie coś w tym jest.
To jeśli one latają, to jak dają mleko? Jajkami? Chyba nie. Ech, muszę mieć diamenty, w końcu ją złapię. Nie poddam się tak łatwo. Nie poddam się. Zdobędę tą krowę i zdobędę te futro i dam to do dealerkowi.
Powodzenia, ufoczku, powodzenia. To będzie mega głupie, ale sprawdzimy I Q ufoczka. Napiszę tutaj na tabliczce. Darmowe krowy i strzałeczka w prawo. Następnie kolejna strzałeczka będzie tutaj. Darmowe krowy. Tym razem w lewo. <laughs> Ufoczek pójdzie sobie tędy, tędy, tędy i zobaczy kolejną tabliczkę. A jaką? Darmowe krowy. Znowu w lewo. Pójdzie sobie tędy, pójdzie tędy i tabliczka darmowe krowy. Jeszcze kilka razy. Darmowe krowy. <laughs> O nie, to wygląda, jakby wskazywało na mój grób. Mam nadzieję, że nie o tym pomyśli. Żeby nie było przypału, tuż za grobem będzie kolejna tabliczka. Darmowe krowy. Proszę bardzo. Po czym jak ufoczek dotrze już tutaj, zobaczy tabliczkę w tym miejscu. Darmowe krowy. <laughs> I ta tabliczka doprowadzi go do tej i zobaczymy, czy wpędzi się w jakiś lub. I kiedy się zorientuje, że ktoś tutaj robi sobie z niego jaja.
Tamta latała, tamta uciekała.
Aha.
Co? O, jest następna.
O, gdzie on jest? O, tu jest!
Proszę, bądź normalną krową.
Dobra, jestem zupełnie normalną krową.
Bądź normalną krową. Dobra, lecę.
Nawet nie sprintuję, nawet nie sprintuję.
A, ale jestem wolny. Moje krótkie nóżki są...
Klucz jest taki w tym, żebym
O, co on robi? Do jaskini?
po prostu mu sprawnie zniknął, żeby szukał mnie gdzieś za tym mostem.
Jaskiniowa krowa, kto to by powiedział? Gdzie ona poszła? Gdzie ona poszła?
Okej, i się schowałem. Chyba mnie nie zauważy.
I co teraz?
Niech przejdzie tylko przez most.
Nie ogarniam.
Aha, dobrze, szuka mnie tam.
Czy ta krowa potrafi pływać? Może tam spadła? Co za dziwny ten świat.
Oj, nie, ufoczku, zło. Źle obstawiasz, nie tym razem.
Ta ziemia jest jakaś nawiedzona.
A?
Latające krowy. Później uciekające. Jedna sprintuje, druga idzie wolno. O, co, co to jest?
O, o, o.
O, darmowe krowy. Co darmowe? Czy to oznacza, że tam będą darmowe krowy?
O.
Nie, to niemożliwe.
Aha, tak, ufoczku, zupełnie.
Wygrałem to. Wygrałem to.
Jaki zajarany.
Wygrałem tą konkurencję.
O, zobaczył kolejną.
szesnaście diaksów będę miał. Ale będę bogaty.
szesnaście metrów, tak, totalnie.
Wszystkich kupię. Nawet kupię dom doknesa.
Wszystko.
Oj, nie wiem, czy dom Doknesa jest warty szesnaście diamentów w ufoczku?
O, tam idzie następna tabliczka. Ale będzie super. I następne.
O, o, idzie, idzie.
Nie, wygrałem konkurencję.
Ej, on się coraz bardziej jara, o nie!
Niesamowite. I co tu jest? Darmowe krowy.
Czemu on, czemu on aż tak w to się wkręcił?
Czekaj, czy to jest tylko cmentarz? O co chodzi?
O nie, tak, bałem się tego. Myślisz, że to chodzi o grób.
Co?
Nie, nie wchodź do grobu, ufoczku.
Darm...
Dobra, nie idzie, nie idzie do grobu.
Tu mieszka dealer. Jak mieszka? O co chodzi?
O nie, przecież to sam napisałeś, ufok!
No. Co tu jest?
Nie, wiedziałem, że on wejdzie do grobu.
Tu nie ma... A tu krów nie ma na pewno. Ale żeby...
Czemu on to wlazł?
Kto to napisał? Czy kogoś sprawka? Nie no, te krowy muszą gdzieś istnieć.
O nie, ufok ma demencję.
Ja to muszę wygrać.
On to napisał dwa odcinki temu.
Ja to muszę wygrać. Dobra, tu się wykopię z tego dołu. Tutaj sobie postawię. Ale to jest frajer z tego dealerka. <laughs> I jeszcze dał napis darmowe krowy. <laughs> To jest niesamowite, ja to wygram. Ale jeszcze... Dobra, lecę tutaj znowu.
Czemu myślisz, że to ja rozdaję te krowy?
Tylko mam takie przeczucie, że ja już tu byłem wcześniej. Albo się mylę? A nie no, to chyba...
Nie, co ty, ufoczku? Oczywiście, że się mylisz, oczywiście.
Nie no, nie byłem tu wcześniej. Tu następna, dobra.
Dobra, wiecie co, słuchajcie, ja może dam mu tam sobie szukać tych darmowych krów, a w międzyczasie zrobimy kolejnego pranka.
I...
Tym razem będzie troszeczkę bardziej wymagający, ale myślę, że będzie to tego warte. Najlepsze jest to, że dosłownie kawałeczek od mojego domku jest całe stado krówek, ale ufok lata dookoła pola tych marchewek i zastanawia się, gdzie są te darmowe krowy. No dobra, nie ma to jak trollować nubka, naprawdę to chyba moje nowe hobby. Do tego pranka będziemy potrzebować kilka krówek. I może połączymy go nawet z tym, co przed chwilą zrobiliśmy na ufoczku. To będą te obiecane darmowe krowy. Problem w tym, że to będzie gang wściekłych krów. Tak jest, krowy zapragnęły zemsty. Zrobimy tutaj jaskinię, której ufoczek tak bardzo szuka. W tym miejscu napiszę: darmowe krowy tutaj. Aha, jest tutaj wejście. I zrobimy to w ten sposób. Przygotuję ufoczkowi dwa wejścia do wyboru. Jedno to będzie lawa, a, a drugie to będzie woda. Ufoczek pewnie pomyśli, że to jest podstęp i na pewno to dobre wejście to jest lawa. Ja go znam. Ale oczywiście, że tak nie będzie. Mam nadzieję, że wejdzie do lawy i się po prostu spali. Po czym spróbuję wejścia drugiego. Mam nadzieję, że to tak zadziała. A w środku przygotujemy dla niego specyficzną niespodziankę. Muszę najpierw wykopać małe pomieszczenie, w którym będzie czekać ufoczka wyzwanie od gangu wściekłych krów. Taka zemsta za to, że tak bardzo poluje cały dzień na te biedne krowy. Wejście zrobione, aha. I czas zrobić właściwe pomieszczenie. I tutaj na dole ufoczka będzie czekać nieco innego, a parkour. Oczywiście parkour nie będzie jakiś szczególnie trudny, chociaż ufoczkowi może on sprawić kłopoty, oczywiście.
A na końcu będzie czekać na niego skrzynka. I wiecie co? Nie będę się jakoś wysilać szczególnie. To będzie najłatwiejszy prank świata. Coś, na co dałby się nabrać tylko największy noob Ferajny. Skrzynka pułapka z T N T pod spodem. Dobra, dookoła wylejemy jakąś lawę. Aha. Przydałoby się jej trochę więcej. Zaraz po nią sięgnę. A kluczem jest to, że całość będą obserwować krowy. Jak w laboratorium. Obiekt testowy ufoczek. Aha. Przyprowadzę tutaj nasze krówki. Jest ich trochę mniej niż było wcześniej, ale to nie jest istotne. Nie pytajcie, gdzie się podziały. Elegancko, obiekt testowy będzie obserwowany. W ogóle strasznie ciężko się robi parkury, jak się jest krową, naprawdę. A, one jakoś skaczą ciężej. Ale ufoczek nie krowa, na pewno da radę, oczywiście, że tak. Dobra, lawa się wszędzie rozlewa, no prawie wszędzie. Najwyżej mogę jej trochę pomóc, o, w ten sposób. Nice, nice, nice. Aha, dokładnie tak. Cyk, rozlane i teraz rozwalamy naszą drabinkę. Stąd wyjścia ufoczku nie ma! Cyk, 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 cyk. Śladów brak. <laughs> Zobaczymy, co na to ufoczek. Na pewno, dobra, podmieniam szybko tabliczkę.
To sześćdziesiąte chyba już pierwsze.
Darmowe krowy.
Idę. Czy tu będą krowy?
I tutaj strzałeczka, okej.
Dobra.
I może wejdę na dach, tak żeby mnie nie zauważył.
Hmm. Ale to jest dziwne.
Co ten ufok robi?
Dobra, dobra.
O, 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 zaraz dojdzie do tabliczki.
Jeszcze raz przejdę. Dam sobie jeszcze parę szans.
Zaraz dojdzie do tabliczki.
W końcu to wygram. szesnaście diaksów. Ale co? Czy tu się zmienia strzałka?
O, o, ma. O, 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 tak, Foczku, na pewno wygrasz.
Wiedziałem, że to wygram. Tak! Czyli ja... Czy... Chyba ja... To niemożliwe, że tak to działa.
O, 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 o.
Myślałem, że tam była inna strzałka. Okej. Tu jestem, jestem, wygram to.
Jest, jest, tak, tak, Foczku, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
Wiesz, to, to jest niemożliwe. Ja tego wcześniej nie widziałem? To jest niemożliwe.
I tam jest nasza pułapka.
Dobra, idę, idę, idę. Wow, tak, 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 wygram.
Podlećmy tam. Tak gdzieś z tyłu go obserwujmy.
Widzę tam jakieś, o, o, darmowe krowy tutaj.
O, o, i chcę zobaczyć, chcę zobaczyć, co on zrobi. O, woda czy lawa, ufoku, jak myślisz?
Hmm, na pewno to jest jakiś podstęp na sto procent. Na pewno to ma inny kolor.
Tak, totalnie, totalnie.
Ja muszę chyba tu zanurkować. Czuję, że to jest woda, a to lawa.
O!
Dobra. Mm, rozpędzam się i...
Tak, tak, ufok, zrób to!
Krowy! O nie, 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 co się stało?
O!
Jak to?
Tak!
Aha, ała, ała. O nie!
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem! Dobra, kolejna śmierć dla ufoczka.
Co za przeklęte krowy! Co one odwalają? Czemu nie mogę ich w końcu złapać?
No dajesz, ufok, dajesz.
I kto to w ogóle takie pranki tu robi?
Już jesteś blisko, jesteś już bardzo blisko, ufok.
Ja... Mm. Co to jest? Jeszcze raz mam tu wejść?
Dajesz, dajesz.
To niemożliwe. Dobra, do wody wejdę.
Nie, nie, nie do lawy.
Zobaczymy, co jest w wodzie.
O, o, wlazł, wlazł tam.
Ale co?
Idziemy do krów, idziemy do krów.
Krowy? Krowy?
Zobacz, co tam się dzieje.
O nie! Są one tutaj. Dobra.
O, o, wchodzę tędy do dołu.
Ale tu są jeszcze strasznie wąsko.
Patrzę.
I tu są...
O, tak, to jest parkour, ufok.
Tu jest drabina. Dobra, przeskoczę to. I...
Da radę, da radę.
I rozpędzam się i jest!
O, dobrze mu idzie.
Mam! Dobra.
Dobrze mu idzie.
Jest. Zaraz cię znajdę, ty krowo.
Kolejny skok. Ej, ej, ej!
<laughs> Jesteś moja.
O nie!
<laughs> Ej, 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 co się dzieje?
A! O nie, on zginie!
Halo, halo, pomocy!
O nie!
Nie!
Nie myślałem, że on to zrobi.
Tam jest skrzynka. Na sto procent w skrzynce są ukryta jakaś skóra.
Tak, ufok.
Ja tam muszę dojść.
Tak, oczywiście. No, powodzenia, ufok, powodzenia.
Dobra, mam to. I jeszcze raz.
O, bo cię walnę, bo cię walnę.
Tak. I jest. I mamy to.
O, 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 od razu, od razu otworzył.
Co? Pusto? Pusto tu jest? Nie, to... Ej, co się stało?
<laughs>
O nie, tu leci lawa.
O nie, lawa go spali.
Co to jest za pod... Nie, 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 proszę.
Oj, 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 dobra.
Tu jest wej- wejście bez wejścia.
Chociaż nie T N T, to lawa go dobiła.
Nie, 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 nie.
A krowy stąd uciekły. Oj, biedny ufoczek, chyba dzisiaj żadnych diamentów nie dostanie. Ale jeżeli ty chcesz diaksy, to subskrybuj ten kanał i klikaj piękny odcinek, który masz teraz na ekranie. YouTube mówi, że jest idealny dla ciebie, więc wpadaj na niego. I do zobaczenia na kolejnym odcinku z Ferajny.